Krzyżacy kropka net, oficjalny serwis fanatyków Apatora Toruń.
Yes! Kurwa, yes!
Tomasz Gollob w zakładzie karnym. Na razie jako gość. Jak sam przyznaje, chciał zobaczyć, jak wygląda tam życie. Mogę jeździć wszędzie, tylko nie w Apatorze. Po tych słowach najlepszego polskiego żużlowca na toruńskich ulicach zapanowała euforia. Sport. Brygida Sarnowska. Dobry wieczór. Tomasz Gollob jednak w Toruniu. Po ofercie Romana Karkosika sprzedał się i odrzucił wszelkie moralne aspekty, o których mówił wcześniej. Posłuchajmy, jak sprawę komentują koledzy z toru.
Kawał szmaty, nic więcej.
We're all disappointed.
Decyzję poznałem e, dokładnie wczoraj, więc jest to dla mnie świeża, świeża sprawa, dlatego na razie nie chciałbym to, tego do końca komentować. E, sytuacja jest jaka jest, na pewno wymaga to jeszcze przedyskutowania.
Oczywiście pozostaje niespokojny.
No, szkoda niestety, takie jest, takie jest życie.
Czas z tym po prostu skończyć i jest ku temu fantastyczny moment.
I dzisiaj to powiem, że polski żużel sobie wbił lekko nóż w plecy. Myślę, wyjść chcę, no.
Należy się przeprosiny dla kibiców.
Przepraszam, to jest chyba zbyt małe słowo, bo na pewno każdemu jest głupio z powodu tej sytuacji.
It's disgraceful for the supporters.
Był fajny, ale e, mnie co innego przeraża, kibice.
Ale takiego świństwa się nie powinno robić w Polsce.
Jestem bardzo niezadowolony.
To, nie, to bardzo brzydko wygląda w polskiej lidze, że takie coś zaczyna się dziać. Nie?
To jest parodia. Czegoś tego nie powinno być.
Bo to już jest skandal na to, jak to się robi w tej chwili.
W tej kwestii wypowiedział się również prezes Pionek.
My mamy pewne wątpliwości. Będzie, no, to będzie, jak to się mówi, ważny, ważny zawodnik w naszym klubie.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?